Ze mną w studiu pani dr Magdalena Makowska, pomysłodawczyni i koordynator drugiej już edycji konkursu Superhuman. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani doktor, po co Wydziałowi Humanistycznemu konkurs Superhuman?
Konkurs Superhuman jest po to, żeby pokazać, że mamy na wydziale fantastycznych studentów. Studentów z pasją, z zaangażowaniem, studentów aktywnych, kreatywnych, najlepszych.
A co trzeba zrobić, żeby zdobyć to zaszczytne miano superhumanisty?
Przede wszystkim trzeba się zgłosić do konkursu i pokazać, że jest się osobą aktywną, że jest się osobą, która żyje, działa i pracuje z pasją.
A jak przedstawia się ilość kandydatów? Czy studenci chętnie chwalą się tym, że robią coś poza zwykłym studiowaniem, czy może są zbyt nieśmiali i musi Pani ich szukać?
Na razie jeszcze nie muszę nikogo szukać. Druga edycja dopiero wystartowała, więc mam nadzieję, że studenci będą się zgłaszać sami. W pierwszej edycji wzięło udział 19 osób, więc myślę, że był to dobry wynik.
A jaki był Pani zamysł dotyczący tego konkursu na samym początku, kiedy on jeszcze powstawał, jeszcze był tylko pomysłem? Czy chciała Pani sprawdzić, czy na Wydziale Humanistycznym są studenci z pasją, którzy na uczelni, także poza, realizują tą pasję? Czy może była Pani pewna, że tacy istnieją i chciała ich jakby postawić przed szereg, żeby stali się inspiracją dla innych?
Zdecydowanie wybieram tę drugą opcję. Oczywiście, że byłam pewna, że tacy studenci są, ponieważ od wielu lat ze studentami pracuję i chociażby wśród studentów germanistyki takie osoby na pewno można znaleźć i takie osoby się także w pierwszej edycji konkursu prezentowały. Konkurs Superhuman pomyślany był w jakimś sensie jako przeciwwaga dla uczelnianego konkursu, jakim jest konkurs Belfer. Doszłam do wniosku, że nie ma takiej imprezy, która promowałaby najlepszych studentów, najlepszych nie pod względem nauki, bo to nie o to tutaj chodzi, tylko właśnie najlepszych, najciekawszych, jeżeli chodzi o ich osobowość, zaangażowanie, aktywność.
Czy jeśli ta edycja ponowi sukces poprzedniej, planuje Pani kontynuowanie poszukiwań superhumanisty w przyszłych latach?
Nie myślę o tym, czy ponowi. Ja wiem, że ponowi, to będzie znowu sukces, na pewno, bo nasi ludzie są po prostu najlepsi. Oczywiście, że myślę o tym, aby ten konkurs był kontynuowany. Myślę, że taki jest również zamysł władz wydziału, które przyjęły ten pomysł z aprobatą, więc na pewno kontynuacja będzie. Niewykluczone, że będziemy rozszerzać formułę, bo takie pierwsze myśli już też są. Ale na razie nic nie zdradzę. <laughs> Można zgłosić się rzeczywiście do konkursu samodzielnie, ale można też zrobić komuś niespodziankę i w uznaniu jego zasług i aktywności po prostu go do tego konkursu nominować. Zachęcam do tego bardzo gorąco, ponieważ uważam, że mamy rzeczywiście świetnych studentów i warto pokazać, że humaniści to ludzie z pasją. Zapraszam.